Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Taki trochę już lekko przedświąteczny, do świąt 2-2,5 tygodnia, więc wiele osób zaczyna robić podsumowania, zaczyna się zastanawiać nad tym, jak ten rok mija, co się ważnego wydarzyło, co jeszcze wydarzyć się może. Czyli takie nasze refleksje, dylematy, pytania teraz mocno się ujawniają. Im krótszy jest dzień, im ten moment przesilenia zimowego jest bliżej, tym bardziej te nasze takie wewnętrzne potrzeby, uczuciowe, emocjonalne, one bardziej się zaczynają ujawniać. Wszystko to, co schowane, co głębokie, jest bardziej wtedy widoczne, kiedy jest ten cień mocniejszy, kiedy jest ten mrok silniejszy. Dlatego wtedy bardziej odczuwamy te potrzeby duszy, potrzeby serca, potrzeby naszych rzeczy, które dzieją się gdzieś głęboko w nas. Przez pierwsze 3 dni tygodnia tutaj wielkich wydarzeń nie ma co oczekiwać. Nic specjalnie takiego bardzo istotnego dziać się nie będzie. Natomiast od czwartku tutaj już zaczyna się robić bardziej i bardziej intensywnie. We czwartek Wenus znajdzie się w opozycji z Marsem. Dwie planety, które w astrologii reprezentują obszar relacji, partnerstwa, więzi, kontaktów międzyludzkich, sfery partnersko-uczuciowej, związkowej. Te procesy teraz mocno się, że tak powiem, ujawniają. One mocno się w tej chwili teraz manifestują. I to jest dobry moment na to, żeby zająć się tym wszystkim, co dla Was ważne na polu partnersko-relacyjnym, uczuciowym, w związkach, w obszarze miłości, te wszystkie tęsknoty, niespełnienia, ale też i pragnienia. One teraz mają szansę mocniej wypłynąć, a zarazem my mamy szansę z nimi coś z nimi zrobić. To jest dlatego bardzo dobry dzień, bardzo dobry moment na takie uzdrawiające serce, duszę, nasze potrzeby miłosne, partnerskie, relacyjne. Moment, dzień bardzo korzystny, sprzyjający tym takiemu przyjrzeniu się temu wszystkiemu, co gdzieś w tym obszarze serca, relacji, uczuć, więzi partnerskich jest ważne. W piątek Merkury znajdzie się w sekstylu z Wenus. On się cofa, więc ten aspekt miał miejsce niedawno. Kiedy Merkury współpracuje harmonijnie z Wenus, wtedy wszystko to, co jest Związane z komunikacją, wzajemnym rozmawianiem, dzieleniem się, opowiadaniem o swoich uczuciach, o swoich emocjach, o swoich bliskich tematach, o tym, co ważne jest, bo powiedziałbym banały o tym, jak ważna w każdym związku jest komunikacja, jak ważna jest wymiana myśli, emocji, uczuć, potrzeb, rozmawianie o tym wszystkim, co jest istotne, ważne, głębokie, piękne, potrzebne. I jakby na tym polu ta współpraca Merkurego z Wenus przejawiać się będzie właśnie taką pięknym zrozumieniem, pięknym porozumieniem, piękną taką duchową integracją między tym, co w umyśle, co w duszy, a w tym, co na polu serca, relacji i ciepła i bezpieczeństwa. Więc te dwa procesy tutaj będą bardzo pozytywnie ze sobą współpracować. Więc komunikacja w związku, komunikacja w relacji to coś bardzo ważnego i coś bardzo cennego. I tu mamy szansę wiele rzeczy naprawić, poprawić, zmienić, uzdrowić, zintegrować, polepszyć. Zwłaszcza wszystko to, co wiąże się z niewypowiedzianymi słowami, nienazwanymi uczuciami, emocjami. To jest dobry czas na to, żeby się temu przyjrzeć. Ale że to piątek 13, to niektórzy będą myśleli, że może pechowy. Ale no tak, w piątek 13, 13 października 1307 roku została dokonana kasata templariuszy i stąd się przyjęło, że jest to pechowy dzień i stąd się przyjęło, dlaczego piątek 13 może być niekorzystnym dniem, nieszczęśliwym, niepomyślnym. Więc, no ale nie będzie tak, to nie ma się co, nie żartujmy. Nie będzie to właśnie, można by wręcz powiedzieć, że to będzie bardzo fajny dzień. Żadnego pecha, żaden pech nam nie grozi, żadne złe wiadomości nie są tutaj, nie grożą nam. Wręcz przeciwnie, jest szansa, że w tym obszarze komunikacji, porozumienia bardzo dużo ta współpraca, to porozumienie, wspieranie się, rozmawianie będzie bardzo na dobrym, fajnym poziomie i jest szansa, że to wszystko, co związane jest z zrozumieniem siebie i potrzebami naszej duszy i relacji, będzie jakby fajnie współdziałać, współbrzmieć i ta integracja będzie bardzo dobrze przebiegała.
W niedzielę pełnia księżyca. Zawsze jest to trudny moment, bo pełnia księżyca zawsze jest momentem, kiedy manifestują się pewne procesy, zdarzenia, z którymi nie zawsze sobie radzimy. Czyli napięcie, konflikty, różnego rodzaju emocje, które się gdzieś tam głęboko, długo zbierały w naszym życiu. Różne rzeczy, zdarzenia i procesy nieprzerobione. Zawsze się to dzieje właśnie na pełni księżyca, czyli wtedy się manifestują nasze uczucia, z którymi sobie nie radzimy, które są dla nas źródłem problemów, wyzwań, trosk, kłopotów, obciążeń. One będą mocno się ujawniały, bo tym bardziej, że pełnia księżyca będzie w znakach bliźnięta strzelec, czyli w znakach reprezentujących przekonania, myśli, zdobytą wiedzę, informacje, to wszystko, co gdzieś siedzi w naszej głowie, w naszych nauczonych rzeczach, czego się nauczyliśmy w życiu, z czym się przywiązaliśmy również nie zawsze sensownie i dobrze i właściwie, więc to wszystko gdzieś tam się mocno zamanifestuje. No i w związku z tym to też będziemy musieli się z tym zmierzyć, czyli do czego jesteśmy przekonani, jakie są te nasze przekonania, myśli oraz co warto zostawić, odpuścić. Ale po 3 tygodniach ruchu wstecznego w ruch postępowy przechodzi Merkury, czyli Merkury kończy retrogradację. To wszystko, co też z umysłem było związane. Nasz chaos, niepokój, stres, lęki. No bo Merkury dodatkowo jest jeszcze w znaku bliźniąt, w znaku Strzelca, czyli w znaku wygnania swojego, więc dodatkowo jeszcze on pracuje nie najlepiej. Więc jest szansa, że jakoś tam poukładają się te nasze różne procesy wewnętrzne, że się jakoś to wszystko zacznie ten umysł zaskoczy. Więc nasze plany, pomysły, więc warto w niedzielę, późnym wieczorem, bo wieczorem Merkury przechodzi w ruch postępowy, to dopiero w kolejnych dniach, w kolejnych dniach tygodnia następnego odczujemy poprawę taką wyraźną, ale to już będzie zauważalne, że jakby lepiej ogarniamy rzeczywistość, mamy lepszy pomysł na to wszystko, co się dzieje. Lepiej rozumiemy różne zdarzenia, zjawiska i procesy, więc to będzie na pewno miało pozytywny charakter. Więc taki zjazd emocjonalny, który wiele osób odczuwa w grudniu, który jest zrozumiały ze względu właśnie na typową o tej porze roku właśnie opozycję, czy wygnanie Merkurego, bo on z reguły wtedy jest właśnie w Strzelcu, chociaż może być już w Koziorożcu, może być jeszcze w Skorpionie, chociaż już mniejsze prawdopodobieństwo. Więc Więc taki też czas, gdzie po prostu nam się jakoś to wszystko zacznie układać. Więc tego się trzymamy, w to wierzymy. Bardzo serdecznie chciałbym Was zachęcić do zakupów na święta pod choinkę, bo to bardzo dobry moment, żeby pomyśleć o tym, czym obdarujemy bliskich, co byście chcieli im dać na święta, czym obdarzyć. Jeżeli macie kupować im głupoty, pierdoły, kolejne przedmioty, które do niczego się nie przydadzą, pomyślcie o tym, że mogło być to coś fajnego, co mogło być wiedzą, pozytywnym przekazem dla nich. Na przykład horoskop na 2025 i astrokalendarium na rok 2025. Świetny prezent, bo to nie jest zwykły kalendarz. To jest kalendarz astrologiczny, którego przesłaniem jest pokazywanie nam takiej ścieżki na każdy dzień, co możemy zrobić, jak możemy wpływać na swoje życie, na swoje problemy, wyzwania, tematy, zadania, których mnóstwo w naszym życiu jest obecnych, więc to jest taka fajna szansa i zapraszam Was bardzo serdecznie do sklepu na solarius.pl, żeby właśnie sobie taki zestaw kupić, ale może przy okazji jeszcze książki, karty, inne rzeczy, które, bransoletki, astrologiczną biżuterię, może warto byłoby też się zaopatrzyć na święta, szukać oryginalnego prezentu, bo zawsze to jest problem, wiecie. Ja zawsze też mam problem, co kupić pod choinkę na święta, a nie chcę kupować pierdół, nie chcę kupować czegoś, co jest bez sensu. Ostatnie miejsca na styczniowy warsztat Astrologiczna Mapa Marzeń. Także ostatnie miejsca są jeszcze, więc jak chcecie popracować ze swoim wymiarem pozytywnego myślenia, uruchomienia swoich zasobów związanych z ukrytym potencjałem twórczym, dokąd zmierzam, jakie są moje możliwości, gdzie są te moje ukryte potencjały. One są gdzieś zaklęte w horoskopie, ale my nie zawsze potrafimy je odszukać, więc warsztat w Astrologiczna Mapa Marzeń 23 do 26 stycznia w Nałęczowie. Zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy chcą popracować z tym wymiarem. Będziemy pracować z horoskopem, z jego takim zasobem ukrytych naszych potencjałów, czyli szczęścia, pomyślności, kreatywności, otwarcia umysłu, korzystając z różnych technik, takich jak mapa marzeń, jak mind mapa, burza mózgów, techniki aktywizacji umysłowej. Będziemy o tym dużo mówić i będzie to fantastyczne spotkanie z astrologią i rozwojem w tle. Dziękuję serdecznie. My się widzimy w sobotę na astrologicznym komentarzu tygodnia i zapraszam również za tydzień.